Ho, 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 dzień dobry moi mili. Słuchajcie, dzisiaj fantastyczny odcinek. Mam nadzieję, że dla Was również, ale pewnie tak, bo prosiliście mnie o bardzo i dużo z Was mnie prosiło o odcinek z dekorowaniem domu na święta i pisaliście, że jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało. No więc słuchajcie, sprawa jest taka, że moje marzenie się spełniło, <laughs> kolejne. Mam dobrą passę ostatnio. I zawarliśmy współpracę z Bloomingvillem, z moją ukochaną firmą Bloomingville. I kto nie wie, o co chodzi, to sobie wróci do odcinka o tym, jak meblujemy dom. No i słuchajcie, firma przysłała nam po prostu całą paletę ozdób świątecznych. Naprawdę, przyjechał kurier z paletą. Teraz tego nie widzicie, bo Szymon kazał wszystkie kartony wysunąć z kadru, żeby było porządnie. Ale naprawdę tutaj jest chyba z 70 kartonów ozdób świątecznych, więc ja już po prostu cała się trzęsę. Będę wam i zrobimy tak. Najpierw wszystko zrobimy wspólny unboxing, więc naprawdę zaparzcie sobie kawę czy herbatę, bo tego jest dużo. I po tym wspólnym unboxingu tutaj w oranżerii jeszcze pójdziemy to wszystko rozwiesić. To już będzie tak pewnie bardziej przebitkami na zasadzie, bo ja muszę też myśleć wtedy koncepcyjnie i chyba będziemy tak robić, że ja będę sobie wieszać, ozdabiać, ustawiać, a Szymon będzie jak paparazzi mnie śledził. Także słuchajcie, moi mili, jak macie chęć, to w opisie komentarzy, w opisie pod filmem jest link do Buy Coffee, do Patronite'a, możecie nam postawić symboliczną, świąteczną kawkę. Przypominam też, wpadajcie na nasz Instagram Parantela i Facebook, a ja już, słuchajcie, naprawdę z podniecenia nie mogę wytrzymać, więc zapraszam Was na ten odcinek. Okej, jedziemy z pierwszym kartonem. Słuchajcie, nieznacznie podglądałam, ale nieznacznie, bo musiałam wstępnie te wszystkie naciąć taśmy i pootwierać to, bo byśmy tutaj siedzieli przez 3 godziny. Trochę podejrzałam, nie ukrywam, ale starałam się nie za bardzo, żeby mieć z wami tutaj fun. Popatrzcie, co jest na pierwszy ogień.
Jaki piękny świecznik. On jest chyba ręcznie robiony i młotkowany. Bardzo mi się spodobał, ponieważ wygląda jak gałąź drzewa, więc jest naprawdę, tutaj pasuje do tego domu, do tego lasu. Przepiękny, taki złoty, ale nie taki tandetnie żółty, tylko taki w fajnym kolorze, może bardziej nawet w kolorze mosiądzu niż złota. Przepiękny, przepiękny. Od razu mu zdejmę metkę i będę szukać na pewno dla niego godnego miejsca. Ja też sobie myślę, że on będzie stał cały rok sobie u nas, bo nie wszystkie te przedmioty są typowo świąteczne. Myślę, że z powodzeniem taki świecznik cały rok będzie sobie mógł z nami być. Dalej, dalej, dalej. Ło, to już wiem, co to jest. To jest, moi drodzy, przepiękna patera na makowiec. W tym roku postanowiłam upiec makowiec. Pierwszy raz w życiu. Taką struclę zawijaną, klasyczną, z własnoręcznie robioną masą makową i będzie stała na tej pięknej paterze. Jest bardzo ładniutka, taka typowo skandynawska w te takie klasyczne ptaszki. Super, przepiękne. Teraz tak, teraz co tu mamy? Jakiś taki karton. O, tutaj jest, słuchajcie, coś dla dziewczynek. I myślę, że Wam się to spodoba. Nawet my dorośli niby, ale jak się widzi takie po prostu stworki cudne, to człowiek nie wytrzymuje. Popatrzcie, jakie słodkie, kochane, małe myszki świąteczne. Są dwa takie komplety, żeby uniknąć kłótni. Jeden pójdzie do pokoju Inki, a drugi oczywiście do pokoju Hani. Są prześliczne. A, one mają sznureczki, więc je będziemy mogli zawiesić. Więc zaraz im wykombinuję, może na klamce od okna. Widzicie, ja już myślę koncepcyjnie. Będziemy patrzeć, gdzie to dobrze powiesić. Dalej. Dalej mamy chyba świecznik. Kolejny. Jest bardzo dużo świeczników zamówiłam i bardzo dużo świec, bo chcę, żeby te święta były takie naprawdę pełne ciepła, również takiego świetlnego. Taki, no tutaj ten dom kocha świece, one pięknie tu wyglądają, więc naprawdę patrzcie, jaki piękny świecznik, też taki złoto-mosiężny, na grubszą świecę typu walec. Takie świece też zamówiłam, więc zaraz do nich dojdziemy. I to jest, dzisiaj się czuję prawie jak na filmie z dostawy w Jungle Boogie, słuchajcie. Pokazuję Wam tyle pięknych rzeczy, nie roślin wprawdzie, ale też pięknych. I myślę, że to też może być świecznik, który z powodzeniem można przez cały rok używać.
No i teraz mamy naprawdę fantastyczny pojemnik w kształcie żołędzia. Słuchajcie, takie pojemniki są, zamówiliśmy, dostaliśmy dwa. Taki właśnie bordowy i zielony, też do niego dojdziemy. One są fajnie, tutaj mają uszczelkę, więc są w pełni szczelne. I ja sobie myślę, że jak odpowiednio zrobimy aranżację, jako że jesteśmy na wsi, poniekąd w lesie prawie, że mamy taką mocno zadrzewioną działkę, to spokojnie te słoiki będą mogły też cały rok nam służyć. Och, jaki ładny aniołeczek. Już, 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 chodź aniołeczku, żebym ja ci tutaj łebka nie urwała. Jest to taki piękny anioł z miejscem na tea lighta. Więc jakby anioły nie do końca są moją bajką, natomiast bardzo mi się spodobało to, że ma tą ażurową spódnicę i jak sobie wyobraziłam, że jest ciemno i ta świeczka tak prześwieca przez tą spódnicę i rzuca takie cienie koronkowe na ścianę, to stwierdziłam, że to będzie na pewno wyglądać super klimatycznie. No to właśnie świece, jak już jesteśmy przy tym, to pokażę Wam świece, bo świec jest super, super dużo. Wzięłam wszystkie w takich w miarę zbliżonych do siebie kolorach i takich świątecznych, ale nie takich nachalnie świątecznych i starałam się też na różne, ale o Jezu, jak ładnie pachną, na różnych wysokościach, o różnej wysokości te świeczki mieć, żeby można było zrobić ciekawe kompozycje. No i zobaczcie, jak ładnie one razem wyglądają. Są takie, jak ja lubię, nie jakieś tam, ja nie przepadam za takimi błyszczącymi, złotymi, karbowanymi. Ja właśnie lubię takie proste, o, ale super, przypadkowe ułożenie i już wyglądają dobrze. Tu nawet nie trzeba jakiegoś <laughs> tak naprawdę fancy świecznika, ani nie wiadomo jakich kombinacji, bo naprawdę wyglądają dobrze. I jeszcze jedne, takie lekko brązowawe, też właśnie o innej wysokości. Pewnie to jeszcze nie wszystkie, ale tyle na razie dostrzegłam. Także świece na pewno sztos, zwłaszcza że są świeczniki, więc będziemy się pięknie bawić. No i teraz, o, tu widzę, mam ściągę, bo jest, tego akurat nie podglądałam, ale jest rysunek, <laughs> więc mam ściągę. Trzej Królowie. To chyba też są świeczniki, jeśli dobrze pamiętam, tak. Proszę bardzo, to mi się bardzo spodobało. To jest dokładnie taki design, jak ja lubię. Taki Trochę prymitywistyczne, <laughs> przepiękne figurki i w głowach, w przepięknych kolorach. W głowach mają dziurki na wąskie świeczki. Bardzo ładnie to wygląda. Bardzo mi się tutaj podobają kolorki. Pięknie do siebie pasują, fajnie, że są powtórzone. Na jednym królu powtarza się kolor z drugiego króla. Przepiękne są te figurki, chyba są drewniane. Tutaj też bardzo ciekawa rzecz, słuchajcie, taki aniołek, który się składa. O! A, i tutaj są, to trzeba odedrzeć i tam jest klej i to można sobie ładnie razem skleić. To oczywiście muszę to zrobić na spokojnie, ale łapiecie, o co chodzi, nie? Taki ornamencik do powieszenia. No albo może być to bombka na choinkę, a ja mam taki pomysł, jak o nich myślałam, to chciałam je w jakimś takim pęku powiesić z tych naszych belek na górze pod sufitem, żeby się zwieszały. Pytałam się Szymona, to powiedział, że będę mogła tam wbić jakąś szpilkę, tudzież gwoździk, że mi pozwoli, bo on, wiecie, zawsze krzyczy, jak ja chcę kaleczyć różne rzeczy w domu. Więc albo w pęku zawisną na różnej wysokości, albo może po prostu wzdłuż belki. Zobaczymy, jak to będzie lepiej wyglądać. Ale tak sobie myślę, że chyba nie będę ich na choince wieszać, tylko właśnie u tej belki. No i drugi słoiczek. Tak jak Wam mówiłam, są dwa te żołędzie. Fajne to, naprawdę mi się to podoba, że one są tak, zobaczcie, zrobione, dużo tych produktów jest tak zrobionych, że jak się postawi w aranżacji świątecznej, to będą na maksa świąteczne, ale jak nie będzie aranżacji świątecznej, to myślę, że spokojnie mogą sobie stać takie pojemniki przez cały rok gdzieś tam na widoku czy w oszklonym kredensie i tam może być sobie w nich tam, nie wiem, mąka, bułka tarta, cokolwiek i wyglądają super i w ogóle nie kojarzą się ze świętami. Także to jest super, że naprawdę można przez cały rok tego używać i ja na pewno będę. Myślę, że dodatkowa fajna sprawa, że jak się robi, mnie to przynajmniej zawsze przekonuje. Tak samo tutaj mam taki pled. On jak najbardziej się wpasowuje w taką ideę Cozy Scandi Christmas. Wszystko pasuje. Doskonale będzie sobie współgrał właśnie z choinką. Ładnie pachnie. Ale też spokojnie myślę, że tutaj w oranżerii będzie mógł leżeć cały rok. Więc mi się to bardzo podoba, no bo jak już się kupuje coś, no to fajnie. Wiadomo, że są takie rzeczy jak bombki, <laughs> które ewidentnie są tylko sezonowe, ale fajnie jak coś można zaaranżować nie tylko na święta. Dobra, Co tu? O, tutaj mamy typowo świąteczny element. Popatrzcie, jaka piękna bombka. Tutaj no, te bombeczki z Bloomingville'a są naprawdę prześliczne. Bardzo ładny kolor, taki nieoczywisty, trochę beżowo-brązowawy, karmelowy i do tego złote ornamenty. Wygląda przepięknie. Zamówiłam tych bombek dwa komplety, także będzie na bogato. No, jeszcze nie wiem co z choinką. Dzisiaj Szymon był na targu, to nie mieli, więc nie wiem, czy nie będziemy musieli jechać do innego miasta po choinkę, no ale coś trzeba będzie wykombinować. O, popatrzcie. Kolejne bombki, prześliczne też. Takie te mi się trochę kojarzą może z jakimiś skorupiakami. Nie wiecie, ja zawsze mam głupie skojarzenia. To są takie typowe, klasyczne, piękne, czerwone bombki. Super. Zobaczymy, czy wszystkie pójdą na choinkę, czy też z niektórych będę robić jakieś wiszące aranżacje. Wszystko wyjdzie w praniu. Ja mam taki plan, że sobie to wszystko ustawię na stół i pogrupuję na takie rzeczy, które są bardziej biel-złoto i na takie rzeczy, które są bardziej zieleń-czerwień, na rzeczy bardziej takie w cudzysłowie przaśne i takie bardziej eleganckie. I wtedy po pomieszczeniach to rozniosę, żeby no wszędzie coś było, a tutaj naprawdę jest bardzo dużo pomieszczeń. Jak się policzy kuchnię, salon, wszystkie pokoje, oranżerię, wszystkie łazienki i hole, to naprawdę wcale nie będzie tego jakoś za dużo, ale cieszę się, że będę mogła w każdym pokoju jakąś świąteczną kompozycję stworzyć. Jestem bardzo wdzięczna za taki wspaniały prezent świąteczny od Bloomingville'a. Popatrzcie, jakie piękne choinki. Ja szalenie lubię coś takiego, jak są przedmioty, tak samo lubię to w roślinach. Kto ogląda kanał Jungle Boogie, to wie, że ja najbardziej to nie lubię ułożyć jakichś podobnych do siebie roślin obok siebie. Ja lubię, jak właśnie rośliny różnią się wysokością trochę, rozmiarem, mają w sobie jakiś wspólny mianownik, na przykład, nie wiem, wszystkie są zielone albo wszystkie mają liście w kształcie serca, ale jedna jest większa, druga mniejsza. Jedna stoi na stojaku, druga na podłodze, trzecia na parapecie. Wtedy się robi ładna kompozycja. I tak samo uważam, że jest z dekoracjami. Gdybyśmy postawili trzy takie same choinki obok siebie, nie bardzo. A tutaj wydaje mi się, że oni są tego samego zdania, że właśnie są bardzo podobne do siebie przedmioty, bo wszystkie są z tego samego drewna wykonane. To jest na bank jakieś egzotyczne drewno.
Natomiast każda choinka ma inny wzór i inny rozmiar. I to razem, jak się to ustawi w dowolny, właściwie przypadkowy sposób, to po prostu wygląda dobrze. To jest też fajne, jak się nie ma jakiejś czutki do tego, jak zrobić kompozycję, no to tutaj właściwie wystarczy obojętnie, jak je ustawić i one wyglądają super. Tu chyba od razu mam wizję, gdzie to pójdzie. Wydaje mi się, że to pójdzie na podłogę w którejś łazience na piętrze. To jest czaderskie i to mi bardzo pasuje, żeby stało na podłodze. Znowu to jest to samo. Trzy takie same choiny, ale w innym rozmiarze i zobaczcie teraz, co tu się dzieje. Tu są miejsca na świeczki, więc zarąbiście. Wydaje mi się, że to można sobie ustawić i tak, żeby te świeczki były od frontu, i tak. I nie wiem, być może to światło będzie się jakoś tam przedostawało. Nie wiem, muszę spróbować. Tak czy siak widzę je na podłodze w łazience ze skosem. Mam natchnienie, słuchajcie, i bardzo mi się podobają. Takie super rough, takie surowe. Dobra, świece, więcej świec. Tym razem świece te długie. Tutaj takie naturalne w kolorze trochę wosku może, takim lekko brązowawym. Te, mój absolutny hit i faworyt, powiem Wam, że je gdzieś tam, one mi się już wpadały w oko 40 razy. Już i tak, jakbym ich nie dostała, to i tak bym je zamówiła. Fantastyczne, dwukolorowe i w takich idealnie pięknych, ciepłych kolorach. Tymi jestem zachwycona. Na pewno będą... O, może do tego świecznika, albo może te bardziej. Będziemy kombinować. Na pewno któreś pójdą. I teraz słuchajcie, pudełeczka na prezenty, albo powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ich użyję na prezenty, bo one są trochę za porządne. To są fantastyczne pudełka. Moja siostra była u nas i najpierw się ze mnie śmiała, że mówi, co ty, pudełka, kartonowe pudełka w pudełkach zamówiłaś, ale jak żeśmy zaczęły tego dotykać, to jest po prostu, to jest tak porządnie zrobione, to jest chyba papier czerpany, ja nawet nie wiem, ale są piękne. Są piękne i są takie naprawdę, to nie jest kartonowe pudełeczko, takie wiecie, co się kupuje, typowe pudełko prezentowe. Są super, więc zobaczymy, czy to pójdzie na prezenty, czy coś będziemy w tym trzymać.
Ale no, są prześliczne. Okej, teraz wchodzimy w ten bardziej taki czerwono-zielono-przaśny klimacik. Słuchajcie, zobaczcie, dziadki. Dziadki są, wiem, że są nadal bardzo na topie w tym roku, już w tamtym były. Ja też mam jednego dziadka, te będą do kolekcji, ten jest nawet uzbrojony. Myślę, że je ustawię wszystkie razem i będą wszystkie razem strzegły tutaj świąt, żeby wszystko dobrze przebiegało. Dalej mamy coś mniejszego, a to są też bombeczki bardzo podobne do tych, tylko troszkę chyba negatyw. Tamte były białe z czerwonym, a te są czerwone z białym. Także też będą do siebie pięknie pasowały. I te, o Jezus, ale bym narobiła. O mały włos bym je stłukła. Też mamy tu bombki. Popatrzcie, jaka piękna bombka. Można po prostu je włożyć do jakiejś misy <laughs> i się nimi zachwycać. Nawet nie potrzebują choinki. Teraz coś wielkiego i super ciężkiego, ale pięknego. Popatrzcie na to, jaki fantastyczny stojak na choinkę. Wygląda po prostu bosko i jest bardzo ciężki. To dobrze, bo się choinka nie będzie przewracać. No i uważam, że on tak ma w zamyśle odrobinę imitować pień, nawiązywać do niego, jakby zlać się z nim, ale nie nachalnie. Nie jest tak, że wiecie, pomalowane coś <laughs> i udaje pieniek. Wiecie, o co chodzi, takie tandetne są czasem pomysły, tylko naprawdę jest to super piękne. Nie wiem, czy też się nie pokuszę, żeby... Może mi się włącza kreatywność, żeby potem w ciągu roku na przykład schować te śruby dociskające pień i na przykład tutaj wsadzić jakąś taką przeogromną świecę. Tutaj do oranżerii też by to mogło fajnie wyglądać. Dobrze, teraz coś na stół. Już Wam pokazuję. Tu znowu jest team zielono-czerwony i wszystko do tych dziadków dopasowane. Popatrzcie, miseczki. O Boże, one w środku, patrzcie, co mają w środku, jeszcze rysunki. A na zewnątrz jedne mają paseczki, a drugie dziadki. To są takie miseczki w stylu, wiecie, jak są skarpetki hipsterskie, że jest jedna para w ananasy, a druga ma tylko jednego ananasa. Wiecie, o co chodzi? Takie niby nie od pary, ale od pary. Tu jest tak samo. Jest ich oczywiście 6, ale już wszystkich tu nie wyciągam, żebyśmy skończyli przed zmierzchem, słuchajcie. O, i choinka.
Kolejna choinka, ta jest tym razem ceramiczna. Zobaczcie, jaka piękna. Ja lubię bardzo rzeczy ceramiczne, ale ładna ceramiczna choinka. Myślę, że z tymi drewnianymi też będzie ją można zestawić. Mam nadzieję, że mi się uda jakąś super piękną kompozycję zrobić, bo szkoda byłoby, jakby tak piękne produkty miały się zmarnować, no ale będę się starać. Nie, no wiecie co, wydaje mi się, że to jest trochę tak, że tak ładne rzeczy się same bronią, że tego się nie da chyba zrobić źle i brzydko. No i zobaczcie, do miseczek jeszcze są talerzyki. Ale to będzie wyglądało, co? Na barszczyk i na makowiec. O Boże, jakie to jest ładne. No to pewnie już się tutaj samo nasuwa, że salon będzie właśnie czerwono-zielony. Będą tam te wszystkie dziadki do orzechów, trzej królowie, te czerwono-zielone dekoracje, a te takie bardziej drewniane, złote, białe, metalowe pójdą na piętra. Tak to już się samo właściwie, no bo jemy w salonie, więc siłą rzeczy jak mamy miseczki już i talerzyki w dziadkach, no to pewnie dziadki będą wszystkie dziadki i te wszystkie tego typu rzeczy będą na dole, a srebro pójdzie na górę. Dobra. <laughs> To jest świetne. Zobaczcie. Tadam! Jaki świetny kolejny agent do kompletu. Taki słoik na cukierki albo na pierniczki. O, pewnie będziemy pierniczki tutaj trzymać. Nie wiem, może zacznę od tego, bo tamto nie chce mnie słuchać. Co tu jeszcze mamy? O, to jest fantastyczna rzecz. To jest dla dziewczynek, słuchajcie. To jest bus z kalendarz adwentowy, tak? Już troszeczkę z opóźnieniem, ale to nic, jeszcze wciąż mają grubo ponad 2 tygodnie, żeby mieć fun. No zresztą to jest, słuchajcie, to jest właśnie fantastyczne, że to jest wieloletnie. To nie jest tak, że zjedzą i wyrzucimy, tylko to wszystko jest, słuchajcie, drewniane, pomalowane i te... O Jezu, to nawet nie są okienka, tylko to są szufladki! Ale świetne! Malutkie szufladki, ale to jest przemyślane. Zobaczcie, szufladka ma na końcu blokadkę, że ona nie wypada, tylko się otwiera. Wow! Super, to jest fajnie, porządnie wykonane i pomyślane. No i oczywiście do okienek trzeba coś powkładać, czy czekoladkę, czy jakieś małe zabawki. A całym pojazdem Powozi nie kto inny jak Mikołaj. Także to na pewno też pójdzie do dziewczyn. Będą miały <laughs> te, znaczy nie wiem, jak im to powstawię w pokoju, to wyżrą wszystkie czekoladki, jakie znam od razu. Ale może niech stracę. Niech stracę, słuchajcie, niech coś mają dziewczyny z życia. W każdym razie do nich każda ma oczywiście, to już musiałam dwa zamówić, bo wiecie, spory rodzeństwa. Nie wiem, jak macie więcej niż jedno dziecko albo macie rodzeństwo, to wiecie, o czym mówię. Spory są na każdy temat, możliwy i niemożliwy. Dlaczego ktoś siedzi na tym krześle, a nie na tamtym? Także jeden autobus by na pewno nie przeszedł. Musiały być dwa. Ło, to jest po prostu, to jest chyba mój faworyt z tego wszystkiego. Przepiękny wazon. Po prostu fantastyczny. Jezu, jakie piękne, grube, ładnie zdobione szkło. Ja chyba też go będę używać cały rok. Zobaczymy. I już wiem, że tutaj pójdę do ogrodu i może głóg, może coś innego, ale na pewno tutaj zrobię jakąś dekorację z gałęzi z ogrodu. O, ale to będzie fajnie wyglądać. Jest przepiękny, przepiękny, słuchajcie, ten wazon. No i co? Chyba nam został ostatni karton. Ale szkoda, ale szkoda. Już się tak wkręciłam, mogłabym tu siedzieć do wieczora. Mam nadzieję, że wy nie macie już jakoś strasznie dosyć, bo jeszcze będziemy to ustawiać, słuchajcie. Patrzcie, jaka piękna choinka. Też z egzotycznego drewna. Coś pięknego. Jest naprawdę prześliczna. I tu jakieś mam jeszcze drobiazgi. O! Kolejny, <laughs> kolejny. Nie wiem, co właściwie, co to jest. Czy to są... To nie są dziadki do orzechów, to jest coś jeszcze innego. Ale w każdym <laughs> razie są super fajne. O, i kolejny świecznik piękny też, do użytku moim zdaniem śmiało całorocznego. Popatrzcie, jaki, ja się tu zatarasowałam, jaki ładny. Też taki młotkowany, bardzo pasuje do tego z gałązek. Doszliśmy do końca, słuchajcie, pokazałam wszystko, tak mi się przynajmniej wydaje. No to teraz co? Teraz będziemy dekorować.